Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Kilka dni temu w Siedlcach, skąd pochodzę, miał miejsce kolejny przykład koszt masowej, niekontrolowanej migracji, koszt społeczny. Mówię teraz do młodzieży, którzy obserwują posiedzenie Sejmu. Takiemu młodemu człowiekowi jak wy w Siedlcach, 42-letni, legalnie przebywający w Polsce Ukrainiec, podstawił nóż do gardła w autobusie komunikacji miejskiej. Polacy mają dość kosztów społecznych, ale również i ekonomicznych masowej, ilegalnej i nielegalnej imigracji do Polski. Domagam się od rządu, od premiera Donalda Tuska, że postawi tamę pomysłowi, który jest fatalnym pomysłem oczywiście, ponieważ jako państwo, jako obywatele będziemy ponosili i koszty ekonomiczne, i społeczne. Domagam się zaprzestania budowy, powołania, powstawania w Polsce 49 centrów integracji cudzoziemców. To nam nie jest potrzebne. Import problemów ma już miejsce i nie importujmy kolejnych kosztów. Nie fundujmy i nie importujmy kolejnym kosztom Polaków. Dziękuję bardzo.
Niedawno rząd chwalił się przełomem w sprawie ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, no i rzeczywistość zweryfikowała te doniesienia. MSZ Ukrainy domaga się od Polski odnowienia pomników OUN-UPA na górze Monastyrz jako warunku dalszych prac ekshumacyjnych. No, prac, które miały doprowadzić do sprowadzenia szczątków Polaków pomordowanych przez szowinistów OUN-UPA. Ukraina oczekuje na decyzję strony polskiej w tej sprawie i powiedzmy to wprost, to oczekiwanie jest oburzające i obrzydliwe. To jest stawianie znaku równości między ludobójcami a ofiarami. To jest symetria, na którą my nie możemy się godzić absolutnie. Ja mam takie pytanie do rządu. Ile razy jeszcze, ile razy będziecie musieli wsadzić rękę do ognia, żeby pogodzić się w końcu z tym, że ogień parzy? Ile razy jeszcze będziecie okłamywać opinię publiczną, mamiąc nas informacjami, że teraz strona ukraińska zrobiła jakiś przełom, mimo tego, że nie widać żadnych realnych kroków? Szanowni Państwo, to jest niezabliźniona rana na sercu narodu polskiego. Czas na politykę historyczną bez kompromisów politycznej poprawności. Czas na asertywność w stosunkach z Ukrainą. Czas na godne upamiętnienie niewinnych ofiar Polaków, naszych przodków, pomordowanych z największą brutalnością. Cześć ich pamięci.
Pan Weber, przewodniczący Europejskiej Partii Ludowej, wielokrotnie mówił, że EPP to partia Zielonego Ładu. Partia Tuska, partia pani marszałek, to jest partia Zielonego Ładu, to EPP wdrażało Zielony Ład i wy byliście z tego dumni, a teraz pan Trzaskowski próbuje Przemalować rzeczywistość, ale skutki Zielonego Ładu są porażające, szczególnie dla Śląska, gdzie mieszkam, dla mojego okręgu wyborczego i nie ma dnia, żeby nie dochodziły do nas informacje o tragicznej sytuacji gospodarczej w Polsce, o tym, że kolejne firmy w Polsce Tuska zwijają biznes, ogłaszają masowe zwolnienia. I taki przykład, nie tylko elektrownia Rybnik, nie tylko fatalne wyniki Jastrzębskiej Spółki Węglowej, nie tylko Rafako, gdzie teraz na szczęście pod wpływem presji Agencja Rozwoju Przemysłu wzięła się w końcu, można powiedzieć, do roboty po tych wielu, wielu miesiącach oczekiwania, ale ostatnie dni, szanowni państwo, spółka Rafamet, kolejna perła śląskiego przemysłu, kilkaset osób w Kuźni Raciborskiej z wielkimi tradycjami firma, gdzie jest znowu postępowanie w sądzie upadłościowym i gdzie, szanowni państwo, i o tym chcę mocno powiedzieć, były prezes tej spółki wychodzi, mówi o, wieloletni prezes pracujący tam jeszcze od 1989 roku, znający firmę od podszewki, mówi o fatalnym roku, mówi o jakimś desancie z Rybnika, bo stamtąd jest prezes i wiele, kilkanaście różnorakich stanowisk wysokopłatnych. Mówi o tym, że kiedyś Rada Nadzorcza na kilka osób teraz urosła do 7 i mówi o tym, że fatalną waszą polityką doprowadzacie do zapaści tej firmy i do tego, że kilkaset osób trafi na bruk. Panie Donaldzie Tusk, panie Borysie Budko, ministrze przemysłu, szanowna pani minister, weźcie się do roboty i ratujcie polski przemysł i polskie firmy, a nie tylko myślcie o niemieckim interesie.
Chciałbym poinformować Szanowną Izbę, iż w czwartek w ubiegłym tygodniu, 16 stycznia, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Olsztynie uchylił decyzję Samorządowego Kolegium Odwoławczego w sprawie decyzji środowiskowej wójta gminy Gietrzwałd dotyczącej budowy na ponad 42 hektarach molocha Lidla w postaci centrum dystrybucyjnego. To spowoduje, że cała sprawa wróci do SKO i będzie można zaprezentować przed SKO szereg argumentów prawnych, zastrzeżeń merytorycznych w zakresie budowlanym, ochrony środowiska, które zostały zgromadzone z ogromną starannością przez ekspertów zatrudnionych przez Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. Jednak to nie zatrzymuje inwestycji Lidla. I w tej sytuacji Prezydium Parlamentarnego Zespołu do Spraw Obrony Gietrzwałdu przygotowało pismo do Lidla, spółka z o.o., spółka komandytowa z siedzibą w Poznańska 48 w Jankowicach. Pismo, w którym wzywamy Lidl z siedzibą w Jankowicach do przestrzegania zakazu wykonywania prac ziemnych trwale zniekształcających rzeźbę terenu w miejscach planowanej lokalizacji centrum dystrybucyjnego, ponieważ jest to centrum Ma być budowane w obszarze chronionego krajobrazu Doliny Pasłęki. Bowiem kto umyślnie narusza zakazy obowiązujące w obszarach chronionego krajobrazu, podlega karze aresztu albo grzywny. Ponadto decyzja środowiskowa wójta gminy Gietrzwałd jest dotknięta rażącą wadą prawną i jako taka z gruntu prawa jest nieważna wobec Lidla.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo.
Wobec tego, jedno zdanie, pani marszałek, wobec tego Lidl, rozpoczynając swoją inwestycję,
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, 2 minuty to jest naprawdę dużo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
W niemieckiej prasie pojawiły się niepokojące głosy krytyki wobec rozbudowy portu w Świnoujściu, który jest postrzegany jako groźna konkurencja dla portu w Rostocku. Niemieccy operatorzy portowi oraz organizacje takie jak Centralny Związek Niemieckich Operatorów Portów Morskich wskazują na możliwy odpływ klientów i przewozów do Polski. Zwracają uwagę, że nasze inwestycje są realizowane szybciej, a standardy środowiskowe mniej restrykcyjne niż w Niemczech, co ma rzekomo stawiać ich w niekorzystnej sytuacji. To stanowisko pokazuje jasno, że Świnoujście to kluczowy węzeł transportowy na Bałtyku, co oczywiście wzbudza obawy w Niemczech, które dotychczas dominowały w regionie. Polska nie może ulec niemieckim naciskom. Naszym obowiązkiem jest kontynuowanie tej strategicznej inwestycji, która wzmacnia naszą pozycję w handlu międzynarodowym, rozwija gospodarkę i zapewnia niezależność infrastrukturalną. To wyzwanie, ale i ogromna szansa, której nie możemy zmarnować pod naciskiem niemieckich polityków. Dziękuję bardzo.
20 stycznia został zaprzysiężony 47. prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump. Przygotowany miał od lat w zasadzie cały pakiet nowych ustaw, nowego stanowionego prawa w Stanach Zjednoczonych i poszło bardzo szybko. Już w pierwszym dniu urzędowania zapowiedział, że Stany Zjednoczone występują ze Światowej Organizacji Zdrowia. Kto jest przewodniczącym WHO? To trzeba Państwu przypomnieć. Otóż jest to Etiopczyk Ghebreyesus, który oskarżony jest o nic innego jak o ludobójstwo na Etiopczykach w latach 2013-2015. Komunista. Jak wszyscy komuniści musi mieć praktycznie krew na rękach. Ktoś taki zawiaduje organizacją prywatną, bo WHO nie jest żadną instytucją państwową i ma wpływ gigantyczny na wszystkie kraje, praktycznie wszystkie kraje świata, w tym na Polskę. Dlaczego Polska musi być podporządkowana takim fantastycznym instytucjom jak WHO, kierowanym przez ludobójcę z Etiopii? Posłowie Konfederacji Korony Polskiej Opracowali projekt krótkiej ustawy o wystąpieniu z WHO i ja mam nadzieję, że wielu z Państwa posłów się do tego przyczyni, składając na tym projekcie swój podpis. Bardzo dziękuję.
Dzisiaj była debata w Parlamencie Europejskim. Polska poseł do Parlamentu Europejskiego Anna Bryłka obnażyła hipokryzję Donalda Tuska, ponieważ oczywiście teraz będziemy procedować różnego rodzaju ustawy dotyczące imigracji, będziemy mówili o redukcji tematu związanego z Zielonym Ładem. Tylko przypomnijmy jednak, że jeśli chodzi o Donalda Tuska, to on właśnie twarzował tym całym politykom, politykom szaleńczej dekarbonizacji, politykom Zielonego Ładu, przyjmowania masowo imigrantów do Unii Europejskiej, jako szef Rady Europejskiej, jako także przecież szef największej partii, tej, która ma największą frakcję w Parlamencie Europejskim, EPP. I wiemy doskonale, że wtedy absolutnie nic nie zrobił, żeby powstrzymać tą politykę, więc tym bardziej jest niewiarygodny kompletnie, żeby powstrzymać jakąś imigrację, aby walczyć z Zielonym Ładem, bo go po prostu wprowadzał. A my jako Polska, my powinniśmy odrzucić właśnie Zielony Ład, odrzucić tą szaleńczą dekarbonizację, odrzucić to wszystko, co doprowadza do tego, że gospodarka unijna, jak i Polska w tym, jest coraz mniej konkurencyjna na świecie, która doprowadza do sytuacji, w której polscy obywatele płacą ogromne rachunki, rachunki grozy za energię. Zróbmy wszystko, aby Polacy płacili mniej za energię, odrzućmy Zielony Ład i przywróćmy bezpieczeństwo, nie wpuszczając masowo imigrantów. Dziękuję.